Mgliste bagna, miejsce dosłownie okryte nieprzeniknioną mgłą, za którą zdaje się ukrywać wiele tajemnic, jak i całe osobne plemię wody. Czym lub kim jest ten ogromny obszar? Dziękuję za wsparcie, jesteście wspaniali. Partnerem odcinka jest Liocat, super sprzęt gamingowy w doskonałej cenie. Link w opisie. Witam Was w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. W naszej miniserii odkrywania tajemnic postaci, jak i lokacji w świecie awatarów musiały znaleźć się mgliste bagna. Są owiane ogromną tajemnicą, posiadają moc przepowiadania przyszłości oraz no właśnie, o tym za chwilę. Dlatego zapaszcie herbatkę godną Airo, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Mgliste bagna, często określane jako po prostu bagno, to rozległy, tajemniczy teren podmokły obejmujący znaczną część południowo-zachodniego Królestwa Ziemi. Bagno jest gęsto zaludnione przez różnorodną faunę i florę, z której najbardziej godnym uwagi jest Kadgator. Lokalna populacja składa się także z plemienia magów wody, którzy wyemigrowali na bagna z bieguna południowego wieki przed wybuchem wojny stuletniej. Plemię utrzymuje silny związek z naturą. Porusza się po gęstym podszyciu za pomocą łodzi, gdzie zdobywa pożywienie. W centrum bagna stoi ogromne, starożytne drzewo bananiowe, którego korzenie rozciągają się na wiele kilometrów. Reszta bagna rozrosła się, wyrastając z fundamentów tego drzewa, z czasem przekształcając się w jeden wielki, żywy superorganizm. Plemię mglistego bagna opiera swoją filozofię na tym zjawisku. Wierzą, że podobnie jak drzewo, wszyscy ludzie na świecie, bez względu na to, jak bardzo się różnią, zachowują te same korzenie i są gałęziami tego samego drzewa. Toph Beifong na starość wykorzystała swój zmysł sejsmiczny i to połączenie bagna, biegnące wszędzie korzenie i pnącza, aby zobaczyć, co dzieje się na niemal całym świecie. Bagno posiada również głębokie duchowe właściwości, enigmatyczne wzorce pogodowe i indukowane wizje przeszłości, teraźniejszości i przyszłości są powszechne w obrębie bagna. I jako takie jest ono uważane za dzikiego, ogromnego i nieokiełznanego ducha. Jeden szczególny mag wody o imieniu Hu był w stanie osiągnąć oświecenie pod drzewem banianiowym w samym sercu bagna i wykorzystując swoje zdolności zaciekle chronił bagno przed każdym, kto chciał zaszkodzić temu miejscu, stając się gigantycznym potworem bagiennym złożonym z winorośli, kontrolowanych przez specjalną odmianę magii wody – tkanie roślin. Powiedzmy więc nieco więcej o plemieniu mglistych bagien, bo ono samo w sobie przez ogrom lat było ukryte i nikt o nim nie wiedział. Plemię mglistych bagien jest jednym z trzech plemion wody w świecie Awatara. Współplemieńcy są potomkami osadników, którzy wyemigrowali z bieguna południowego na mgliste bagno w Królestwie Ziemi, gdzie założyli osobną frakcję, która ostatecznie rozwinęła odrębną kulturę i styl tkania, odrębny od tych, które miały dwa plemiona polarne. Ze względu na dostępność wody na bagnach, magowie wody poczuli się jak w domu i postanowili zostać na dłużej. Pozostawało ono stosunkowo odizolowane od polarnych plemion i reszty świata, aż do czasu zaangażowania plemienia w inwazję na naród ognia podczas dnia zaćmienia słońca w 100. roku po ludobójstwie narodu powietrza. Mimo że technologicznie plemię nie było zbyt zaawansowane, składa się ono z potężnych magów wody, którzy rozwinęli wyspecjalizowany styl tkania dostosowany do korzystania z bagien. Forma stosowana przez plemię bagien różni się znacznie od konwencjonalnego tkania wody, gdyż polega przede wszystkim na sztywnych ruchach tkania wody i manipulowania życiem roślin wokół nich. W końcu życie w surowym środowisku bagien sprawiło, że mieszkańcy plemienia są niezwykle odporni i szanują naturę. Członkowie plemienia oddają się głównie polowaniem na drobną zwierzynę oraz na gigantyczne owady, ale powstrzymują się od spożywania katgatorów, które udomawiają i trzymają jako zwierzątka domowe. Członkowie plemienia Mglistego Bagna nie dzielą żadnych cech kulturowych ani żadnych innych tradycji społecznych z członkami ani północnego, ani południowego plemienia wody. Na przykład ludzie z Mglistego Bagna są jasnoskórzy jak mieszkańcy Królestwa Ziemi, w przeciwieństwie do ciemnoskórych, jak wielu ludzi z plemion wody. Co więcej, sposób mówienia używany przez współplemieńców jest mniej wyrafinowany w porównaniu z językiem używanym przez inne grupy społeczne na świecie. W walce biorą udział przedstawiciele obu płci, gdyż w inwazji na naród ognia brały udział zarówno kobiety, jak i mężczyźni. W ten sposób plemię mglistych bagien jest bardziej podobne do południowego plemienia wody niż północnego, bo wykazuje mniej patriarchalną strukturę społeczną, chociaż odizolowani od swoich siostrzanych plemion uważają innych magów wody za krewnych. Tak jak wspomniałem, ich styl magii wody i ruchy używane podczas tkania wody są całkowicie inne. Podczas gdy style północny i południowy są bardziej płynne, styl mglistego bagna jest bardziej sztywny i prosty, odzwierciedlając stagnację wody bagiennej. Najwyraźniej widać to, gdy napędzają swoje skify, tak nazywają się ich proste łodzie, używając znacznie bardziej prostego stylu tkania. Dodatkowo manipulacja roślinami jest również powszechnie używana przez bagniarzy ze względu na różnorodność i obfitość flory dostępnej na bagnach. Poprzez tkanie roślin są w stanie przejąć kontrolę nad pnączami, aby oplątać przeciwników lub wydobyć wodę z dużych roślin, aby użyć jej do ataku. Podczas pełni księżyca magowie roślin mogą manipulować większymi roślinami, takimi jak na przykład duże drzewa, co może rodzić nawet nowy rodzaj nietypowej magii. To jest magii drewna. Samo bagno tworzy dookoła siebie spore tajemnice. Choćby pochodzenie samego centralnego drzewa bananiowego, które jak ustaliliśmy może być po prostu ogromnym duchem.
Ponoć pnącza na bagnach posiadają niezwykłe właściwości, lecz nie są typowo pnączami duchowymi, jakie widzimy choćby w legendzie Korry. Jest to swego rodzaju czyste połączenie świata rzeczywistego ze światem duchowym. Hybryda, która przez wiele tysięcy lat rozrastała się, aby pokryć korzeniami całą ziemię. W skrócie jest to jeden wielki organizm żyjący własnym życiem, we własnym tempie, opiekujący się tymi, którzy oddają tą opiekę w zamian oraz atakujący tych mających złe zamiary. Nie bez przyczyny największy mag ziemi, Toph Beifong, zamieszkała tam na starość. Widziała bowiem niezwykłość tego miejsca. Chciała się z nim połączyć, co najpewniej w części jej się udało. Dzięki temu mogła widzieć, co robią wszyscy jej bliscy, jak funkcjonuje miasto Republiki oraz odkrywać inne niezwykłości świata, jaki ten miał do zaoferowania.
Ale w tych bagnach nie ma nic tajemniczego.
No i to by było na tyle. No więc mgliste bagno nie jest tylko bagnem, a całym organizmem połączonym z wszystkim dookoła. Czy podobał wam się ten odcinek z tajemnic? W takim razie zapraszam też na Tajemnicę Magii Lawy, filmik, który opublikowałem tydzień temu. Gorąco polecam też ten z panem Kapustką oraz malowaną panią. Rozważcie proszę zostanie wspierającym kanału. Dzięki temu mogę więcej czasu poświęcić na niego. Pokonajcie czerwień Narodu Ognia, klikając subskrypcję. Nie zapomnijcie ogłosić zwycięstwo przez kliknięcie w dzwoneczek obok niego. Zapraszam na mojego Discorda i sprawdzenie linku Liocat w opisie. Ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka jak zwykle czeka na końcu odcinka. W angielskiej wersji serialu ludzie z plemienia mglistych bagien mają styl mowy przypominający maniery słyszane w delcie Mississippi, takie jak Cajun Twang z Luizjany. W polskiej wersji niestety nie usłyszymy jakiejś konkretnej różnicy w ich wymowie.